Jesteśmy w Shark Top Team przed porannym treningiem. Dzisiaj stójka z Łukaszem Zaborowskim. Jestem na dwa i pół tygodnia przed walką. Czuję się bardzo dobrze, waga fajnie mi schodzi, wszystko pod okiem Pauli Gałęzowskiej, najlepszego dietetyka na świecie. E, tak normalnie moja waga utrzymuje się około pięćdziesięciu sześciu kilogramów, na przykład po takich porannych sparingach, kiedy porządnie się wypocę, jest to pięćdziesiąt pięć kilogramów, więc jest to naprawdę fajna waga na, na dwa i pół tygodnia przed walką. Sądzę, że do wylotu będę miała tak około pięćdziesięciu czterech i pół, pięćdziesięciu pięciu, także na miejscu zostanie mi już bardzo mało do zbicia. Będę starała się zbijać jak najmniej wodą i, i tyle.
Karolina jest w takiej formie, e, że nie widziałem jej jeszcze w takiej formie. Jest w bardzo dobrej dyspozycji i wydaje mi się, że to będzie easy win. Stawiam na nią hajs. E, Mam duże posiadłości w Bytomiu i na pewno wszystkie na nią postawię. Także będę bogaty po walce.
Jestem tak skupiona na własnych treningach, że, że nie myślę o mojej rywalce. Na początku, kiedy, kiedy ogłosili, że mam walczyć z Michelle, to oglądałam jej walki, bardzo dużo o tym myślałam, a teraz mam tak napięty grafik do samego wylotu, że nie mam czasu o tym myśleć, ale jestem mega zmotywowana. Dzisiaj mieliśmy trening stójkowy z Łukaszem Zaborowskim. Skupialiśmy się między innymi na, na wyłapaniu takiego momentu, żeby nie dać komuś na przykład złapać nogi, jeżeli ktoś chce obalać z jednej nogi, na nisko, na wysoko. I też łączyliśmy ręce z nogami i jak po, po takich kombinacjach tak fajnie dochodzić do, do różnych obaleń. I, i na tym się skupialiśmy. Był taki trening bardziej techniczny.
Ok? Pracujemy.
Oficjalnie od, od niedawna współpracuję z wielką międzynarodową marką Monster Energy. Bardzo się cieszę na tę współpracę, wierzę, że będzie owocna. Monster od, od lat wspiera M M A, są jednym z głównych sponsorów U F C. Także fajnie, fajna współpraca. Motywacja jest cały czas <laughs> taka sama, tylko teraz już na końcówce wiadomo, że te, na te trzy tygodnie przed walką, to ten taki trzeci tydzień przed walką jest taki najgorszy, bo już człowiek jest przemęczony, dalej jeszcze ciężko trenuje. Na te dwa tygodnie przed walką już zmniejszamy obciążenia. W przyszłym tygodniu robię ostatnie sparingi i tak naprawdę już takie luźne treningi. A teraz jeszcze jest zajazd.
Mamy kilku D J-ów. Radzi, Radzik jest pierwszym D J-em i to jeszcze lubię, bo włącza na przykład bratanki i tym podobne. Ale Zabor jest uzależniony od I Woke Up in a New Bugatti i generalnie każdy ma odruch wymiotny, jak już znowu słyszę tę piosenkę. Na szczęście teraz to je leci.
Robi walkę z cieniem, podaję mu krążek, tak, pracujemy, o, kolanami, o, bliżej. O, jana! Tak,
Zabiorę się z tobą. Jedziemy do Centrum Medycznego A W T. E, na regenerację, na, na kriokomorę, na drenaż i na dużo fajnych rzeczy. Na U F C, cała obsługa U F C myśli, że Radzik jest moim chłopakiem. Myśleli, wydawało im się, że Radzik jest moim chłopakiem, ponieważ e, lata ze mną prawie na wszystkie walki. Chyba na wszystkich byłeś.
No, na wszystkich.
No. E, chyba tylko na pierwszych dwóch nie byłeś.
Na pierwszy, tak, tak.
No ale tak to Radzik lata ze mną zawsze na wszystkie walki i, i wszyscy w U F C myśleli, że jest moim chłopakiem, ale muszę niestety zdementować te plotki, że nie mam tyle szczęścia, aby być wybranką serca Mariusza Radziszewskiego.
Ja niestety też muszę zdementować, że nie mam tyle szczęścia, żeby być chłopakiem Karoliny Kowalkiewicz.
Jego serce należy już do innej.
Pozdrawiam cię, Paula.
Dwie osoby na krio razem też idziecie.
Tak jest.
Dobra, raz, dwa.
Jesteśmy w klinice A W T na Widzewie. Jest naszym partnerem. Tu też mają fajne warunki do rehabilitacji. U góry są gabinety.
No tam mamy kriokomorę. Tutaj mamy jacuzzi! Nagraj to. Tylko nie umiem tego włączyć. Tutaj mamy do dyspozycji sauny. Tutaj mamy jeszcze coś takiego. Możemy tutaj brać różne takie kąpiele solankowe, kąpiele z lodem. Ja akurat nie biorę kąpieli z lodem, ponieważ nienawidzę zimnej wody.
A od razu wchodzisz? Po walce z cieniem, czy rozgrzewasz się jeszcze?
Pierwszy raz jestem od dłuższego czasu twardy, bez tabletki, patrząc na Karolinę Owczarz.
Co zrobić?
Stopelek.
I to jest prezent od Anity Bekus.
W tej chwili Karolina podjeżdża do góry i zaraz zaczynamy sesję kriokomory. W kriokomorze. Karolina będzie w, przebywać trzy minuty w minus stu czterdziestu stopniach. Będzie zimno.
Jest to moja już ósma sesja na kriokomorze. Byłam na początku bardzo, bardzo sceptycznie do tego nastawiona, ponieważ podczas pierwszej sesji bardzo cierpiałam, <laughs> było mi bardzo zimno i stwierdziłam, że nie jest to dla mnie, że więcej tutaj nie przyjdę, ale wróciłam do domu. Minęło kilka godzin, kiedy poszłam na wieczorny trening, to naprawdę była taka różnica w regeneracji, że, że czułam się super i, i naprawdę warto, jeżeli macie taką możliwość, to, to korzystajcie z kriokomory, bo, bo jest super. I bardzo wspomaga regenerację i jest bardzo pomocna podczas przygotowań do walki. Byłam przez kilka minut w temperaturze, chyba trzy, trzy minuty, tak? Byłam trzy minuty w temperaturze minus sto czterdzieści stopni.
Mogę zostać sobie w czapce?
iPhone'a czy
Ale nie będzie ci zimno. Wiem, ale tak lubię w niej być. Przeszkadza w czymś? Nie.
Wariatka w czapce.
Zimno!
Po zabiegu kryo czujesz się jak nowonarodzony i może jesteś stworzony do niesamowitych rzeczy, o których nie będę mówił.
Poza tym można popatrzeć na porozbierane koleżanki z klubu.
Jako... E...
Radzik to tylko po to przychodzi, bo my tutaj w topach wychodzimy z Karolą.
Sobie drenaż limfatyczny. Będziemy go robić przez pół godziny. Taki jest minimalny czas zabiegu. Będziesz miał, masz na sobie teraz takie spodnie, które mają komory. I do tych komór wtłaczane jest powietrze pod dużym ciśnieniem. U Ciebie to będzie sto milimetrów słupa rtęci. I będzie to przepychało Twoją limfę w górę. Czyli będzie przyspieszało regenerację organizmu, będzie usuwało produkty przemiany materii z mięśni i dzięki temu będziesz czuła taką lekkość tych nóg, szybszą reaktywność mięśniową, mniejsze napięcie, same plusy.
Jak macie mierzone ciśnienie i macie to, to urządzenie na, na ręku i ono się pompuje, to jest właśnie takie uczucie, że w różnych momentach się napompuje tam na stopach, na udach, na brzuchu, na pośladkach, na łydkach, pompuje, uciska i to, i to powoduje taki masaż i pobudzenie tej, tej limfy i tych różnych rzeczy, że to idzie wszystko do góry. To już końcówka moich przygotowań do walki z Michelle Waterson, z którą zmierzę się trzydziestego marca w Filadelfii. Do Stanów lecimy dwudziestego czwartego marca, zaraz po K S W i będę jeszcze na gali, będę dopingowała moich klubowych kolegów i koleżankę.
Za tydzień jeszcze dopingujemy Anitę w Warszawie podczas jej pojedynku z Kamilą Porczyk. Także bardzo, bardzo pracowity, bardzo pracowita końcówka miesiąca dla Shark Top Team. Moje przygotowania przebiegły bardzo fajnie, bez większych kontuzji. Miałam tutaj wsparcie Centrum Medycznego A W T, gdzie mogłam się regenerować po naprawdę ciężkich i mocnych treningach. Także wszystko jest fajnie i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze raz przed walką.